Pyra. Czyta Zuzia. Dziadzia posadził pyrę w radlonie, co dziyń se dyrdoł z giskaną do niej. I potym myśloł se tak mniywicy, jakie wielgachne mŏ już te łynty, aż wreszcie szpycnōł zadowolōny: trzebno wytaśtać pyrę z radlōny. Szczapił za łynty wnet pazurami i sie w radlonie zadoł girami. Mojtoł i szarpoł ze całej epy, ale za mało mioł ździebko krzepy. Zawołoł rychło z chaty babusie: „Szczap mie za pory i ciōngnij dusie”. I tak babusia z dziadziōm szarpali, pyry z radlōny niy wytośtali. Babcia za dziadzie, dziadzia za pyrę, chyba dostanōm gila za chwilę. Przylecioł wnuczek, za dyrdok złapoł, ale za chwilę rycht sie zasapoł. Wnuczek za babcie, babcia za dziadzie, dziadzia za pyrę. Bydzie potrzeba chyba ze sztyrech. Zawołoł wnuczek kociambra Mruczka. Przylŏz kociamber, toć to za wnuczka. Mruczek za wnuczka, wnuczek za babcie, babcia za dziadzie, dziadzia za pyrę, aż mu w radlonie wdusiło girę. Tak sie zaś wszyscy nasztramowali, że pyrę z zimy trach wytośtali, aż szkoda gadać, co było dali, bo sie na siebie poobolali. Pyra na dziadzie, dziadzia na babcie, babcia na wnuczka, a zaś na kōńcu wnuczek na Mruczka.
W antrejce na rybce stały pyry w tyczce. Przyszła Niuda, spucła pyry, a w wymborku myła giry. Zaś do siyni wlazła Cyga, pojężgokiem żgnęła nyga. Spucła sznytkę ze smoloszkiem, pyry z gzikiem i sznytloszkiem. Tak się gzikiem obąbała, że siedziała i fiukała. Czytał Tobiasz.
Dziadzia posadził pyrę w radlonie, co dziyń se dyrdoł z giskaną do niej. I potem myśloł se tak mniywiyncyj, jakie wielgachne ma już te łynty. Aż wreszcie szpycnōł zadowolōny: trzebno wytośtać pyrę z radlōny. Szczapił za łynty wnet pazurami i sie w radlonie zadoł girami. Mojtoł i szorpoł ze całej epy, ale za mało mioł ździebko krzepy. Zawołał rychło z chaty babusie: „Szczap mie za pory i ciōngnij dusie”. I tak babusia z dziadziōm szarpali, pyry z radlōny niy wytośtali. Babcia za dziadzie, dziadzia za pyrę, chyba dostanōm gila za chwilę. Przylecioł wnuczek, za dyrdok złapoł, ale za chwilę rycht sie zasapoł.
Bydzie potrzeba chyba ze sztyrech, zawołoł wnuczek kociambra Mruczka. Przylŏz kociamber, toć to za wnuczka. Mruczek za wnuczka, wnuczek za babcie, babcia za dziadzie, dziadzia za pyrę. Ôż mu w radlonie wdusiło girã. Tak sie zaś wszyscy nasztramowali, że pyrę z ziymi trach wytośtali. Ôż szkoda gŏdać, co było dali, bo sie na siebie poobalali. Pyra na dziadzie, dziadzia na babcie, babcia na wnuczka, a zaś na kōńcu wnuczek na Mruczka. Seweryn.
An Eliał. An Trejca na ryczce stały pyry w tyczce. Przyszła Niuda, spucła pyrę, a w wōmborku myła giry. Zaś do siyni wlazła cyga, bo ją żgokiem żgnęła nyga. Spucła sznytka ze smaloszkiem, pyrę z gzikiem i sznytloszkiem. Tak się gzikiem obōmbała, że siedziała i wiłkała.